Już mi się chce śmiać. Gdybym nie był piłkarzem, to byłbym, nie wiem, może bym pracował w przedszkolu, jakimś opiekunem, animatorem. Ulubiony piłkarz dzieciństwa? Van Basten. Nikt mnie nie pokona nie wiem, może w naszej redakcji, może w ping-ponga. Miejsce na świecie, które zrobiło na mnie największe wrażenie? Absolutnie Kuba, numer 1, bardzo polecam. Najdziwniejsza sytuacja na zgrupowaniu, kiedy trener na odprawę wszedł w stanie nietrzeźwym. <laughs> Dowcip z szatni, który rozbawił mnie do łez. Kiedy Bobby Robson wszedł do szatni, to zasada była taka, że wszyscy już musieli mieć buty ubrane, już wszyscy musieli być gotowi do zajęć. Zawołał kiedyś, tak wszedł do szatni, spojrzał, że jeden z zawodników chodzi w tych skarpetach i krzyknął do niego Quinzinho, bo to był piłkarz z Angolii. Mówi: Quinzinho, buty. A on tylko tak spojrzał, taki zdziwiony i mówi: trenerze, Reebok, Reebok trenerze. Tak jakby myślał, że o trener go pyta, w jakiej marce gra. No to wszyscy żeśmy się pokładli ze śmiechu na parkiecie. Kultowy tekst szatni piłkarskiej. No w kraju to pamiętam, jak trenerzy często mówili: panowie, od początku siadamy na nich. Z techniką na bakier sam miałem problemy, ale żeby było śmiesznie, to może Kaska też to wskaże. Spóźnialski to Kazek to na 100%. Najlepszy piłkarz, przeciwko któremu grałem? Chyba Raul. Najgłupsza rzecz, jaką zrobiłem na boisku, to, że się potrafiłem, niepotrzebnie się biłem i to, że kiedyś zabrałem ze sobą igłę. Trzymałem ją w dłoni, ale to na inną historię. Największą tremę miałem, gdy w kościele, kiedy zaprosił mnie ksiądz na rekolekcję, abym rozmawiał z młodzieżą na temat wpływu pieniądza na życie. I wtedy, kiedy chciałem rozpocząć, to jeden z młodych, kiedy objąłem młodego chłopaka, powiedział, skierował do mnie takie słowa. Kiedy go objąłem, powiedział: nie, nie, nie lubię pedalstwa. Największy błąd w karierze. Przed meczem Ligi Mistrzów z Manchesterem United nie wypiłem jakiejś mikstury, która miała dodać nam siły. Mimo że wszyscy to zrobili, to ja powiedziałem, że nie, bo wymyśliłem sobie, że mnie żołądek potem boli. Byłem nominowany do pierwszej jedenastki, wylądowałem na trybunach. Przeszedł mi mecz na Old Trafford. Od tak. To ja też dziękuję.